Siema!
Siema!
Siema, nagrywamy z kolegą,
Siema, siemaneczko, dzisiaj zagram sobie Fortnite'a z Ksawerem.
Siema, siemaneczko, dzisiaj zagram sobie Fortnite'a z Ksawerem.
a ja z Wiktorem. Jak zawsze. No siemaneczko.
<laughs>
Siema.
Siema.
Dobra. Nie wiem, jakiego skina mam
Lecimy.
Lecimy.
wziąć. No mówię, tych skinów trochę mało.
Wiesz co, jakiegoś ja mam jeszcze mniej.
Wiesz co, jakiegoś ja mam jeszcze mniej.
Może obydwaj. Nie wiem. Nie chcę mi się chyba na razie.
Zawsze te ustawienia mi jakoś świrują.
Zawsze to ustawienie mi jakoś świrują.
Jeszcze możecie napisać w komentarzach, czy chcecie, nie wiem, zagrać ze mną
No.
No.
1v1 albo z Wiktorem. I wejdźcie na jego kanał Wiktor i ty.
G.
No i to.
Wiecie.
Musisz zasubskrybować kanał, to jest warunek.
Musisz zasubskrybować kanał, to jest warunek.
No. Mój Wiktora, czyli to jest Wiktor i ty i ma taką ikonę takiego skina z Robloxa. Nie wiem.
No ale to się niedługo zmieni.
No ale to się niedługo zmieni.
No ja nie mam
Bo już nie jestem kidem.
Już nie jestem kidem.
właśnie. Ja ogólnie to mam takie dziwne, wiesz, mam takie klasyczne takiego, takie coś, to mogę zmienić na jakieś, nie wiem.
Ja zmienię na Fortnite'owe.
Ja zmienię na Fortnite'owe.
No też, oczywiście. No i tylko skina zmieniam może sobie. Dlatego? A może.
Mam dwa.
Mam dwa.
W wczorajszym filmie zdobyłem tą koronę.
W wczorajszym filmie zdobyłem tą koronę.
O Jezu.
To było fajne.
Było fajne.
A mogę rocketesy?
A mogę rocketesy?
Ale no nie, nagrywanie mi włącza, bo też mi wyłącza nagrywanie, jak mówiłem. Poczekaj chwilę, bo mi nagrywanie wyłącza.
Okej.
Okej.
Nie wiem, czy coś jest nie tak. Coś w sumie nie tak, bo mi ciągle nagrywanie wyłącza. Nie wiem czemu. Co mi się bardzo nie podoba. Znaczy nie wiem dlaczego.
Uuu, mam pompę!
Uuu, mam pompę!
A tylko uwielbiam pompę.
Uwielbiam pompę.
Bo chyba niestety ja nie będę mógł na razie nagrywać, może to potem naprawię, ale nie wiem. No spróbuję nagrać. Trochę włączę. Jak ja teraz będę się zmieniał, to dobra. Ba, próbuję.
Ej, dawajcie na tą zimę tam, gdzie
Ej, dawajcie
Halo, siema.
byłeś ten sekret.
na tą zimę tam, gdzie byłeś, ten sekret.
Okej, siema, gramy z Wiktorem.
Siema.
Ten, bo już my wcześniej zaczęliśmy, ale mi nagrywanie nagle wyłączyło, więc no.
Siema.
No to
Potwierdzam.
Stwierdzam.
wejdźcie na jego kanał i dajcie mi
To jak wejdziecie na
To
suba i
mój kanał, zasubskrybujcie mnie i Ksawerego.
jak wejdziecie na mój kanał, zasubskrybujcie mnie Ksawerego.
Czyli
I będzie fajnie i będziecie mogli się cieszyć graniem z nami.
I będzie fajnie i będziecie mogli się cieszyć graniem z nami.
No, a jego nick na YouTubie, czyli Wiktora LegendaWiki, to jest Wiktor, ty, jakoś tak, nie pamiętam. Tak, Wiktor, ty, a mój to jest, no tutaj na coś widzicie, będziecie widzieli.
Bo tak nagrywanie, nie nagrywanie 4 miesiące, to teraz fajnie się tak nagrywa.
Tak nagrywanie, nie nagrywanie 4 miesiące, to teraz fajnie się tak nagrywa.
No ale mi się pewnie zaraz znowu nagrywanie wyłączy, bo mam to popsute, może przez kilka dni pewnie nie będę nagrywać, bo będę miał coś popsutego z nagrywaniem. Albo już w ogóle nie będę nagrywać. Może coś popsutego. Z tym nagrywaniem całym ja już nie wiem. Wszystko to jest powalone. No i pewnie kiedy dojdzie do 3 minut około, to się wyłączy, tak jest zawsze. Kiedy do 3 minut dojdzie, się wyłączy. No więc wejdźcie na kanały, nie wiem. Chociaż tego nawet nie wrzucę, się to się nie nagra. Ale to Wiktor, najpierw idziemy tutaj skrzynki.
Czy czekaj na mnie, bo ja nie wiem, jak to się wchodzi.
Czekaj na mnie, będzie coś wchodzi.
Ale nie,
O kurde, jak to jakiś typ jest.
O kurde, jak to jakiś typ jest.
ale chodzi tam, gdzie ja, no jeżeli chodzi, bo tak jakby...
O leczenie.
O leczenie.
No pewnie za sekundkę już wyłączę nagrywanie, więc przydałoby się już, bo teraz mogę to, nie wiem, bo kupuję tego dużo amunicji, bo to mogę teraz zabronić. Boom, snajpa. No, celownik, o, to jest mój ulubiony celownik do snajpy. Choć pewnie wiele osób się ze mną nie zgodzi, ale
Czyste żelazo.
Czysto żelazo.
chodzimy. To tygryski lubią najbardziej. I teraz będzie lagi. Będą lagi. Ja, no, myślę, że będą większe, tak szczerze. A tutaj, o to idziemy tam.
O!
O!
Czaj.
Czaj.
Chodź.
Chodź.
Myślę, że szczypcie. No i zaraz dojdę do 3 minut to nagrywanie. Więc ja tam jakieś ustawienia powłączałem niektóre. Nie wiem. Albo sobie po prostu tak jakby zainstaluję nowy, tak jakby jakąś aplikację do nagrywania.
No,
Bo ta,
No, polecam
polecam. Polecam taką aplikację.
taką aplikację.
Nagrywanie jest taka fajna.
Nagrywanie jest taka fajna.
której ty używasz? O, mogę?
O, dobra, weź.
Mogę?
O, dobra, weź.
Bo ja nagrywam na takiej jednej, ale to chyba coś problem z moim komputerem.
Ja
Coś tam
Ja
też.
Game Bar, nie wiem.
też.
Mogę?
Mogę?
Dzięki.
Tak jak jakaś chyba Xbox Game Bar.
Dzięki.
Choć
Ja też.
Ja też.
w sumie ja gram na komputerze, a to jest Xbox Game Bar, więc ja nie wiem, może
No.
No.
to dlatego są jakieś problemy.
Ale u mnie nie ma.
A dla
Ale u mnie nie ma.
Ała.
tych, którzy nie wiedzą, to ta kryjówka jest o tu.
O.
To ją zaznaczam o tu gdzieś.
Kurde.
Trochę tam gdzieś ta miejscówka, więc możecie tam lecieć, kiedy chcecie. A jedno doszło do 3 minut. Leciutko, to może się pomyliłem. Albo w ogóle mi nie zapauzuje. I taką mam nadzieję, że mi w ogóle nie zapauzuje, będzie wszystko git. Będę mógł nagrywać dla...
Uuu, pompa!
Pompa.
Wiesz ją, ja ją lubię, ale no. Ty ją wydepiesz, nie wiem.
Ja gdzie mam przez snajpę, bo z tego bota. Właśnie zawsze polecam właśnie tam lecieć się tam, gdzie najpierw zaczęliśmy, a potem kupić od tego bota amunicję, a potem go zabić, bo z niego wypada snajpa. Choć z niego też wypadają amunicje, ale ja mam 50 amunicji do snajpy teraz, więc mam pewno. Bo ja się nagle znikąd mi wyłączy nagrywanie, a ja tego nie zauważę.
Nie wyłączę.
Nie wyłączy.
Ja tego nie zauważę. No więc to jest gdzieś, o tutaj ta kryjówka, tutaj gdzieś się wchodzi. <clears throat> Możecie tu chodzić, to są
Ej, dasz mi amunicję do
Ej, dasz mi
serwery.
pompy?
amunicję do pompy?
Spoko. Bierz. Jak ja zbiorę ja, bo chodź tu. Dam ci.
Dzięki. O, tyle
Na przykład to
O,
dobrze.
ja też mam 17 amunicji.
tyle dobrze.
Patrzymy, mam tą spamiącą pompę. No, w sumie nie wiem, jak ją nazwać. Jakby co? To sumie nic. Nie urwała mi.
Napiszcie w komentarzach, ja chcę, jak chcecie, żebym z Ksawerym nagrał Fortnite Lego.
Napiszcie w komentarzach, ja chcę, jak chcecie, żebym z Ksawerym nagrał Fortnite Lego.
No. O, to jest ta bombowina, nie wiem. <laughs> Co jaka tam bombowina, no ale to jest ta.
Czy ten typ O!
O!
Tamten ten typ strzela.
Tamten typ.
To jest ta z tego karnetu, gdzie był Midas.
Czekaj.
Tak.
Nie żyje już. To jest ta tylko, bo tam właśnie był skin z karnetu, kiedy był ten Midas, o czym ci mówiłem. Tam było takie, nie pamiętam zbytnio, co tam było. Wiecie, tam był jakiś, tam był miałśniak, z tego był na jachcie.
Kurde.
I właśnie ta mapa,
Co ja zrobiłem właśnie?
Co ja zrobiłem właśnie?
XD.
i w ogóle, widzowie, ta mapa jest podobno, nie wiem, jest jeszcze podobna do tamtej starej, bo w sumie jest jacht, więc o tu jest jacht, czyli tu jest jacht, nie wiem, gdzie jest jacht, o tu, tego miałśniaka. I tu gdzieś jest podobno jakaś platforma, nie wiem, z tamtego, gdzie rozdziału, gdzie był ten, i sezonu, gdzie był Midas. Więc może to powrócić. I chodź za mną, Wiktor, bo tam jest launchpad, czyli że to trampolina, to tak wiesz, tak jakby, no, chyba wiesz, no ci nie przetłumaczę. O kurde, <clears throat> wziąłem sobie złą misję. No bo ja tak sobie na tym misję nie wybierałam. Bo wiesz, bo chciałam to dostosować. I chodź, skaczemy i lecimy nie wiem gdzie. Bo w sumie może mi jeszcze nie zastopuje, bo w sumie już jest 6 minut i lecimy na karkołomne koleje. I jakby co, to możecie w komentarzach napisać, jaka nasza ulubiona miejscówka, bo moja to są karkołomne koleje.
Moja też, koleje.
Moja też, na koleje.
No, my tam jeszcze byliśmy jako, no to była nasza pierwsza odkryta miejscówka w tym sezonie.
No.
Ja w tym rozdziale stąd, wiecie. No ale to nie dlatego. Bo no po prostu on, no po prostu też boss, jest dobry loot. No ogólnie po prostu dobra miejscówka, ja ją lubię.
A w sumie ja idę od razu na busa.
A w sumie ja idę od razu na busa.
No w sumie, bo ja już mam na tarczę snajper, no. Tylko nie mam jeszcze jakieś spamiące broń, co by mi się przydało. Chyba, że mnie zabili. Bo ja ogólnie nie lubię spamić, ale...
Ja też.
No, ale w tym sezonie każdy spami, więc no ja już nie wiem, co mamy robić.
Ja też.
Też spamić, dołączyć do tych ludzi, którzy spamią, czy nie? To nie jest
O?
O?
początkowo, no ludzie mogą mu to jakoś...
Co to?
Bo ty się umiesz ślizgać? Aha, ty.
Co?
Co?
Od kiedy?
Od kiedy?
Właśnie nie wiem. Muszę dawać głowę ze strzel.
To ja spróbuję te takie...
Ja spróbuję to takie...
Bajeczka. O, teraz boss widzę. Ja już bossa biję, ty bij tych okresie, ja bossa chwilę zabiję. Ba, ile się ty będziemy... Daję mu snajper w głowę tam. Może nie w głowę, mam aim, po prostu aim 100%. Tylko oni działko tu jest. Świetnie.
O kurde!
O kurde!
Jestem celem!
Jestem celem!
Jak ty wrzasnąłeś u mnie? Ty tak wrzasnąłeś.
Snajperka?
Snajperka!
Przecież to...
Co?
Każdy to słyszał u mnie.
Oni snajperki używają?
Oni snajperki używają?
<laughs> Jak ty wrzasnąłeś? Sorry, Wiktor.
Ale ja nie wiedziałem, że oni snajperki używają.
Ale ja nie wiedziałem, że oni snajperki używają.
No też.
A bo to nie...
A bo to nie...
To jest typ.
To jest typ.
Dasz, proszę.
Dasz, proszę.
Chyba to jest medalion czy co?
Medalion, no.
Medalion, no.
Albo legendarną broń.
Albo legendarną broń.
No mogę się legendarną broń, no bo to będziesz się spamił.
Okej.
Ja ogólnie nie chcę spamić bardzo, ja już taki...
Okej.
Ja, no to dam ci tą karabin maszynowy.
Dobra.
Dobra.
Mityczny masz. A ja będę, a sobie zachowam
Dziękuję.
Dziękuję.
ten. Gdzieś to jakiś karabin. No, ale nie możesz go
Fajno.
Fajne.
upgrade'ować, czyli ulepszyć. To bo ty?
O!
O!
Nienawidzę działek. Po prostu napiszę w komentarzach, czy działka
Czy widzicie działka?
Lubicie działka!
działka!
Działko.
Działko!
Takie
To wezmę tą pompę.
Wezmę tą.
wkurwione, no bo ta działka ma taki aima, że kurde, ty naprawdę nie wiem. Przecież tak spami te działki.
Ale poczekaj, bo muszę się leczyć.
Poczekaj, bo muszę się leczyć.
No to już jest udowodnione naukowo, że w tym sezonie wszyscy spamią. Nawet działka! To już potwierdzone. Ej, bo nie no, chyba mi nagranie nie spauzuje. Dziękuję. A kiedy ja grałem sam i próbowałem coś nagrać, to wtedy się nie działo. Aha. A ja jestem tutaj. I to mi tak zeskanowało. Świetnie. Biję King Chesta. O, tak, lubię to. Ale nie mam za to. Musi być jakaś taka fajniejsza snajperka z fajniejszym celownikiem. O nie, bo to są ulubiony ten.
O, to.
Ulubiony celownik.
O, to.
A, no to wezmę sobie ten.
Snajperski żniwiarz leży.
Snajperski żniwiarz wezmę.
Czemu tu pompy nie ma?
No, w tym sobie wymienię na to, bo to jest moja...
Na pastę.
Na pasku.
Bo mnie ja to we wszystkim to chcę mieć. Bo to według mnie jest najlepsze. Aha, czeka, to do snajpy jest takie średnie, ale no. W sumie lubię do wszystkich broni, ja to lubię. No to ma już dobre upgrade według mnie. To ma większy magazynek. No wszystko jest pięknie, git. <clears throat> Co tu jeszcze mamy? Tylko jestem ciekawy, czy mnie słychać, bo ja tak tutaj cicho mówię czasami. I napiszcie, czy chcecie więcej, jak już chyba Wiktor mówił, nie wiem. O, ty masz siana z amunicjami, z tymi pudełkami na amunicję. Co robisz? Co? Tak ci się nie da, to w sumie rozumiem, że tak ci się nie da. Możecie staranować? Czekaj, ale spróbuję takie coś zrobić, okej? Mogę ale może nie. Gdzieś spróbuję. Czekaj.
Jest.
Jest.
Aha. Ale to działa na wroga, to się pierwsze. Chodź. A w ogóle jeszcze właśnie podobno to właśnie, to właśnie, o to jest jakiś znaczek i to jest znaczek takiego typu Midasa. Jeśli graliście w tym sezonie, w tamtym sezonie jakimś, nie pamiętam. No to on takie coś, podobno to jest jego znak, nie wiem. Ale ten sezon był taki fajny. Chyba Wiktor, idziemy?
No dawaj.
No dawaj.
No chyba mi nie wyłączy nagrywania, no bo już jest 11 minut.
Czekaj tylko.
Czekaj tylko.
A, dobra, idziemy.
A, dobra, dawaj.
No tak nie można. Wiecie, jak wolno edukuję. Czasami właśnie dzisiaj jakoś jestem taki słabszy. No to, czyli, bo to jest typ z amuletem. To ty byś kolejny amulet będziesz miał. O, widzę go. To jest bot? Nie, to jest typ. Myślę, że bot jest... Świetnie. Chłop też ma snajpę. Chłop też co umie, żeby ma snajpę.
O!
A ty się żyjesz, dobra, myślę, że ty już zginęłeś, bo tak zasnąłeś. Nie no, świetnie. A my tego tyka mam. Jak było blisko! Centymetr. No teraz to jest pojedynek na snajpy. A ty masz tutaj snajpę?
Ja mam.
Ja mam.
No to właśnie uczestniczysz w pojedynku na snajpy. W sumie mógłbym w rękę trafić.
Ała.
Ała.
Świetnie. Zdąży, bo oni by musieli mieć jakiś ten taki przyciągacz grapple taki inny. Ba, uciekamy. Uciekamy. Niestety, przykro. Bierz tą apteczkę, nie wiem, byle za co. Stąd uciekamy.
Fajny był jakieś auto. Tylko tu nie ma oczywiście. Bym mógł do kamp się. Wiktor, uciekaj. Tutaj jest lift, ale idziemy na wyspę może. Choć na wyspę pewnie nas znajdą, no bo w sumie. To jest... Dobra. W sumie to mam to.
No.
No.
Kurde, ja teraz moje skupienie.
Kurde, ja teraz moje skupienie.
Ja jednak teraz nie gadam.
Ja nawet teraz nie gadam.
No i jeszcze możecie napisać w komentarzu, jaki nick mogę, jaki nick mam zmienić, bo w sumie właśnie no, jutro już będę mógł zmienić nick, bo kabel to tylko nie przemyślałem. Chyba rozumiecie. No i to chodzi mi o to brzmi i ja już to zmieniam nick. Ale chyba już wiem jaki, ale wam nie powiem. Co tu było? Więc powiedzcie w komentarzach, jaki mogę nick mieć. <laughs> Co to było? Ale nie wiem, to tak... Właśnie, widzicie, bo mój kolega jest takim trochę diabłem czasami, chyba wiecie, macie o co chodzi.
Diabeł.
Diabeł.
No, a się on czasami się zachowuje tak jak takim, wiecie, mały diabełek. Macie, bo wiecie, bo wy to wiecie.
Nawzajem.
Nawzajem.
No wiem. Bo jestem diabłem. Ja bo w ogóle,
Chowajcie jakąś broń.
Chowajcie jakąś broń.
bo w sumie twoja chyba zamyka jedno oko, kiedy celujesz w ogóle. Bo to
O kurde.
Kurde.
twoja chyba zamyka jedno oko. Kiedy celujesz, wiesz?
O kurde.
O kurde.
Patrz, patrz, to widzisz to? O, widzisz? Czy nie? Czy nie widać, że zamykam jedno oko? To było moje, wymieniłem za to, bo no bo kiedy tam to tak nawala takimi dy. Tak musisz tak chwilę odczekać. A to tak nawala. No aż szkoda nie mówić. Chyba ktoś już wszedł, ale nie wiem. Słyszałem taki dziwny dźwięk.
O, czekaj, ja mogę się tutaj leczyć.
O, czekaj, mogę się tutaj leczyć.
Co? Wow! Nie, to będzie klip. To będzie takie. Co? Co, ja po prostu jestem taki podniecony. Tym, co ja to jestem taki podniecony, taki leciutko podniecony jestem tym. Jeśli to tak, to już to nie jest takie, no w sumie to nie było takie. Ale co ja zrobiłem wcześniej? Co ja zrobiłem? Nie, chłop ginie ode mnie. O, ode mnie ginie musi. Jak on się już taka jakaś małpka. Małpeczko! Nie żyjesz! What to do? What to do? What to do? What you can do? Snap, Wiktor? Nie. Tam jest korona, nie wiem. Nie wiem, a to nie przecież masz nie. Ogniwkę może, chodź, nie, może weź tu wysył, bo tam będziemy tu kampić może chwilę. A nie, bo już burza idzie, ale no. To zrobimy się do kampienia. Pokazam się snajperkę. Buch. Świetnie. Świetnie. Bo wiem, że są.
Pociąg tu jedzie, ale... Co no? Pociąg. Halo?
No.
No.
O! O!
No to...
Ja.
O, okrzyk bojowy! To jest za plecy nam robią plecy.
Hop.
Oni nie mają prawa nas zabić. Oni mają nas.
Ej, Ksawery!
Ej, Ksawery!
No, tak jakby, no nie mogę teraz.
Może byś mnie wpuścił?
Może byś mnie wpuścił?
Naginiemy to. Dobra. Szóste miejsce.
Aha.
Aha.
Kurde, szybko było.
Kurde, szybko było.
No to chodźmy do lobby, ja już się żegnam. No będzie ten film, będę tego trochę montować, wiecie. No i się żegnamy.
Żegnamy się.
Żegnamy się.
To w sumie nawet trwa 20 minut, więc no, ogólnie zresztą fajne miejsce było blisko, a to nie trwa 20 minut. O, tam taka wizeria fajna. No ale, no to się żegnamy. Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa.
Dobra.